I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Szósteczki. Zostawcie na sam łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli, jeśli jesteście nowi na tym kanale. I komentarz standardowo. I dzisiaj sobie widzowie zrobimy zadania. Te wszystkie zadania sobie zrobimy, także dzisiaj będzie fajnie nawet. I odcinek pewnie będzie długi, także wy, także, także no, także zapraszam do oglądania. Mm, Najpierw sobie zrobimy chyba to, to zadanie. Później tamte, najpierw to. I tak, i, i ten odcinek będzie długi, także mi się wydaje, że wy na pewno, wy na pewno lubicie długie odcinki, także na pewno, bo nie no, bo ja, bo ja tak to w ogóle to ja nie wiem, ile, ile ten odcinek będzie trwał, także no. O. Yy, co my mamy zrobić? My mamy pewnie helikopterem pewnie przenieść. Uuu, hu, hu. Yy, co ja tu mam zrobić? Ej, to będzie ciekawe. Ja nie wiem, czy by nie... Kurde, to przegram. To czekajcie, jeszcze raz. Ja się tu muszę zastanowić, o co chodzi w tym. Ja bym najpierw może polepszał. Mm. Dobra. Słuchajcie, puśćmy sobie balony po prostu. Można też widzowie poulepszać po prostu. No, albo przenieść T T T. O, żeby tu strzelał. No to jest pewnie głupie i pewnie przegram teraz. No, nie, no, no, nie wierzę. Przegrywam? O, trzy H P zostało, dobra. I teraz tak, ulepszymy to. Spróbujmy sobie ulepszyć to po prostu. A właśnie, i teraz tego trzeba przenieść tutaj. Dobra, tutaj przenosimy. Dart małpkę tutaj. Dobra, tak trzeba po prostu zrobić. Dobra, już rozumiem. Powinno nam się teraz udać raczej. Dobra, super, dostaliśmy kaskę, fajnie. Teraz co ulepszamy? Ulepszymy sobie, nie ma alchemika, właśnie się zastanawiam, co ulepszyć, bo nie wiem. Bo alchemika spróbuję i spróbuję pod kuśnika pójdziemy. Dobra, spróbujmy tak po prostu. O, to było dobre. Tylko żeby mi teraz nie przeszło. Proszę nie! No nie wierzę! To jest ciężkie, dobra, wydaję, wydaję kaskę, nie ma. Wydajemy kaskę. Wydajemy kaskę i teraz... Chyba kuśnika na maksu, albo się, się zastanawiam, co ulepszyć, bo się nie wiem. Hmm. Spróbujmy.
No nie, to przejdzie mi też. Ej, nie no, dlaczego? O, dobra. Nie no, nie uda się. <laughs> Boże. No przejdzie mi, widzowie. Nie no, ile ja teraz kasy wydaję? Nie no, to jest chore. Yy, co w takim bądź razie? No ja nie mam, nie mam co zrobić. Boże, ulepszę pod coś innego. Boże, próbujmy pod to. Nie wiem, czy to zadziała, nie wiem. Nie mam pojęcia. Próbujmy to. To ulepszenie. Nie, no ja nie... Eee, Przepraszam, przepraszam, widzę, że ja to ja tak lamię, ale nie wiem, co zrobić. Napiszcie mi w komentarzach, czy też wam się udało to zrobić, czy jak byście to zrobili. Spróbujmy tak po prostu to zrobić. Może ulepszę tego alchemika, patrzcie. A poczekajcie, zmieńmy. No nie, nie, chyba zacznę od początku po prostu. Ja nie wierzę, co jest? Czemu ja tak lamię na tym? A jeszcze można w ogóle rzucać paczki, chyba nie wiem, kurde. Co jest? Chyba, chyba już wiem, chyba już wiem, jak to zrobię po prostu. Wiem, po prostu ulepszę łucznika, ale lepiej po prostu. Jak będzie tak, będzie najlepiej. I tak, teraz tak przeciągamy tego tutaj. I ulepszymy sobie go po prostu. Cyk. Nie wiem, czy to zadziała, zobaczymy. Teraz szybko. Wzięliśmy sobie go tutaj. O, właśnie można rzucać te. By sobie regenerować życie, to jest dobra. No, tego nie pomyślałem. Dobra, chyba już wiem, jak to zrobię. Tego nie wiem, po prostu w tym miejscu damy. No dobra, dajmy go w tym miejscu. I pozbierajmy sobie teraz na to ulepszenie, wiadomo na jakie. Nie wiem, żeby mi teraz nie... Jedno mi przejdzie, trudno. Dobra, okej, spoko. Dobra, mamy teraz to i dobra, teraz ulepszymy na to. To na pewno... Dobra, to raczej nam... Dobra, mogłem tak od razu widzowie zrobić. Nie, no nie pomyślałem. <laughs> A właśnie, teraz tego nie widzi. O nie, dobrze. Czy to mi przejdzie? Ile, ile to zabiera H P? Proszę, żeby nie dużo, please. Aha, za dużo. No super, super, fajnie, zrobiliście. Fajnie, brawo! E... Nie no, nie potrafię. Dobra, spróbuję ulepszyć to po prostu. A może pójdę pod to, pod to bym poszedł, kurde, ale nie... Nie mam już kasy, no nie wierzę.
Nie mam kasy już. E, no nie wierzę, jak to zrobić, widzowie. Dobra, dobra widzowie, ja, ja za chwilę do was wrócę, ja się zastanowię, jak to zrobić, bo ja nie wiem. Jestem za głupi na to, nie no co jest, przepraszam, że tak lamię. Widzowie, jestem z powrotem, nie mam pojęcia, jak to zrobić. E, spróbuję pod to pójść i pod to pójdziemy. Może się uda coś zrobić. E, może teraz się nam uda. Aby się nam udało. Dobra, jest, udało nam się, super. E, ale żeby teraz... Dobra, no nie. Dobra. Kamo, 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 przechodzi, przechodzą balony, niedobrze. No i pokona, no nie wierzę. Nie no, jeszcze raz, czekajcie. Jeszcze raz. Strasznie dużo kasy wydałem już. Nie no, może sobie to zostawimy na później? Nie wiem, zobaczę. O, chyba dobra. E, po prostu za chwilę przeniesiemy sobie po prostu dart małpkę może, nie? Dobra, czemu ja to, czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? Dobra, przenosimy dart małpkę, dobra, super. Dobra. Widzowie. Dobra, i teraz przenosimy znowu. To samo miejsce. Dobra, w to samo miejsce. Tak szybciutko. To samo miejsce przenosimy. O, w ogóle dostałem ten. No widzicie. E, muszę sobie ulepszyć pod to. Się bardzo przyda. Kurde, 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 kurde. Aha, i tak przegrałem. No super, zarąbiście, fajnie. Fajnie. W ogóle kupię sobie to, może sobie kupimy to jednak. Dobra. Aha, nie widać, kamo, no nie widzi kamo jeszcze, no super. Eee, masakra! <laughs> Widzowie, pomóżcie mi. Szkoda, że nie ma... Ja, ja chyba za chwilę pójdę do widzów, znaczy ja chyba za chwilę pójdę na jakiś kanał, by mi ktoś pomógł. Nie mogę tego zrobić na odcinku, naprawdę, to jest takie... No to ja może sobie zmienię po prostu dziennik kamo, a to sobie dam... To sobie dam tutaj. Dobra.
Nie, widzowie, ja chyba nie będę robił tego zadania. Mm, może sobie powiem. Nie, ja tego widzowie zadania nie robię. To jest głupie, to jest takie głupie, nie no, nie robimy tego, widzowie. Mm. Chyba, że sobie, czekajcie, ja sobie zobaczę, nie no, czekajcie, za chwilę do was wrócę. Widzowie, widzowie, nie będziemy robić, widzowie, tego zadania, to jest głupie. Eee, ja widziałem, zaraz sprawdzimy sobie na YouTube, jak coś to robi. Nie, później, później idą Moaby, Jezu, to jest takie ciężkie. Nie no, napiszcie mi w komentarzach, jak to zrobić po prostu. Albo ja tego, ja sobie po, poza nagrywką zrobię po prostu, ja nie wiem, jak to zrobić. Nie, ja nie, nie, to, to nie, to nie, to nie jest na moje nerwy, zróbmy sobie inne zadanie. To nie na moje nerwy. Hmm.
Hi.
Także powiem szczerze, to nie jest moje, to nie jest na moje nerwy, szczerze, także...
Another rung up the ladder. Loud and clear. Relax, raise your head.
Hmm.
I can see even further.
O nie, o nie, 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 nie. Kurde. Dobra, nie, ulepszamy, ulepszymy, ulepszymy sobie po prostu.
Ha ha!
Dobra. O kurde, co jest dzisiaj? Nie no, te zadania są głupie. <laughs> Nie no, przepraszam was, widzowie, że ja tak lamię. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Nie wiem, nie potrafię tego, nie no. Ej, napiszcie mi, widzowie, czy, czy wam się udało zrobić jakiekolwiek zadanie.
Ha ha!
Bo te zadania... Dobra, czekajcie, co? Dobrze, chyba wyłączę, double, znaczy, żeby mi nie przeskakiwało na rundy. O nie, czemu? Ale mi dużo przeszło balonów, o nie.
Here's a rip current.
Dobra. Teraz tak, co najpierw, co najpierw ulepszyć?
All the better to help you.
Może najpierw tego ulepszę. Statek najpierw. Dobra. Pod to, chodźmy. Szybciutko. Dobra. Eee, nie wiem, ja nie wiem, jak chcę to zadanie zrobić. Muszę...
Good on me.
<laughs> Nie no. Jak, jak macie jakieś rady, to, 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 to pierwsze zadanie, co my robili, no to napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, jak to zrobić. To tam trzeba po prostu jednostki przesuwać tym, tymi helikopterami.
The key is preventive action.
A to jest ciężkie, o nie, no i to mi przejdzie teraz. No i super, zarobiście! Zarobiście, fajnie, dziękuję, gro, dziękuję, dziękuję, nie to... Nie no, ja dzisiaj jestem... <laughs> Przepraszam was, widzowie, że ja tak się drę, nie no. <laughs>
Go ahead. Yes?
Nie, ja nie mam siły do tych zadań.
Another rung up the ladder. Loud and Will go.
No, zostawcie mi łapeczkę w górę na pocieszenie. Bo ja już nie wytrzymuję. Ja już nie, nie daję rady. To będzie chyba moja najgorsza, na, znaczy... No nie no.
Relax.
Kurde, ale głupio. Dobra.
That looks good on me. All
Dajmy sobie tutaj po prostu. I na co wydajemy? Na to wydamy? I tak, wydajmy sobie na to. Cyk. Cyk.
the problem is an
Dobra. Udało się. No, no trzeba było pomyśleć po prostu. Dobra, lecimy dalej. O nie.
Patrol is clear.
Dobra, kupuję, kupuję ten tier. Cyk.
Is preventative action.
O, ale było blisko do przegranej. Dobra, teraz trzeba... Tutaj kupuję to. Dobra, kupmy sobie to, widzowie. To.
Patrol is clear.
Dobra. Bo prawie mi przeszło. O panie, ale jest ciężko. No. Ej, nie, te zadania są jeszcze cięższe niż tamte, że były w tamtej aktualizacji. Nie no, masakra. A właśnie, czemu ja nie dostawiam? Co ja robię? Czemu ja nie dostawiam sobie tych po prostu?
Is preventative action.
Jak ja mogę dostawiać przecież, co ja robię? Nie no. Nie no, nie no, ja dzisiaj coś nie myślę po prostu, ja nie wiem. Nie no, dzisiaj taki, nie wiem, nie wiem, dzisiaj jest taki dzień po prostu, nie wiem. Pewnie będziecie się śmiać w komentarzach, co, co ty, co, co ty Kubuś robisz? Co ty robisz? Czemu ty tak lamisz? Co jest z tobą? <laughs> Ale no, nie no. Już nie mam nerwów do tamtego, do tamtego zadania.
The is clear.
E, wiecie do którego. Do tego pierwszego. Napiszcie mi w komentarzach jak, jakąś poradę, co tam... Znaczy, ja, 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 ja wiem, jak tam trzeba zrobić, po prostu trzeba jednostki przesuwać. Ale ja, kurde, to jest, nie no, ciężko. I też napiszcie mi, jakie, jakie tam ulepszenia by były dobre. Chyba mi się wydaje, że tam kuśnik by był dobry. No, połączony po prostu z alchemikiem pod górę. Hmm, także no, tak to, tak to, tak to, tak to właśnie wygląda.
The key. Hi.
Dobra, udało nam się, widzowie. Mm. Miałem dzisiaj, widzowie, zrobić wszystkie zadania, ale jednak nie zrobimy, nie zrobimy, widzowie, wszystkich zadań, bo <laughs> na to, na to zadanie, na to zadanie nie mam siły. No, znaczy, także na to, na, na to zadanie naprawdę nie mam siły. I widziałem na YouTubie, jak ktoś gra w to i tam na, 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 no, na tych dwóch poziomach też, też trzeba przesuwać jednostki. <laughs> Także napiszcie mi jakieś porady, jak to zrobić, kurde. Jakieś, nie wiem, ja muszę może, może, ja sobie może tam to poza odcinkiem zrobię. Miałem zrobić dzisiaj wszystkie zadania na odcinku, ale się okaże, że nie zrobię wszystkich zadań. No trudno. Trudno się mówi. Dobra, zrobimy sobie to jeszcze zadanie, będziemy kończyć odcinek. Dzisiejszy odcinek będzie króciutki. Raczej. Mm, także... No ciekawe, co się dzieje? Aha, bo tu jest ta, dobra, okej. Spoko.
Incredible! Hello? This is incredible! This is it!
Dobra. Tyk.
Eureka!
Kurde, nie mam tego. No, a może się... A, raczej się nic nie stanie. Nie, da się nam raczej, dobra, spoko. Tylko tam, tutaj, dobra, a. Cyk, załatwimy sobie tym, super.
This is incredible, said
Czy to nam się uda? <laughs> No nie gadajcie, że mi przejdą. No nie, no! Kurde, no nie wierzę. Dobra, ja, dobra, wydaję kasę, jak mam dużo kasy, no to mi i tak nie szkoda. Aha, dobra, bo można już jednostki stawić, dobra, to wszystko wyjaśnia. Yy, co postawimy? Nie wiem, czy postawić tak shootera? Zostaw, zobaczymy. Kurde. Dobra, udało się, super. Postawię sobie tego.
That flammable.
I pod to. Dobra, pyk. Dobra, mamy włączony ten, super. Albo weźmiemy sobie nekromantę. Czy to mi wystarczy?
Oh.
Dorningana sobie weźmiemy. Dobra, żeby mi pomógł. Dobra, super.
Put this here. Oh, oh my, that looks very flammable.
Cyk.
Said, put this here. Can I help you? I'll put this here. Oh, no hydrogen.
Dobra. Mam sobie kolejnego może.
Oh, no hydrogen. Then I'll put this here.
Cyk. Zostanie, zostanie nam jeszcze jedna rundka do wygrania i będziemy, zakończymy kolejną, kolejne zadanko. O, bo teraz idzie ten. No dobra.
Very flammable.
Mam teraz sprzedać i wykupimy sobie tutaj to. Super.
Oh, no hydrogen here.
To nam raczej powinno wystarczyć. Chyba ta wystarczy nam. Zobaczymy. Dobra.
Dead firestorm? Hello?
Dobra, udało nam się, widzowie. Super. Fajnie. I teraz no, zostało nam ostatnie zadanie, ale nie będziemy tego na odcinku robić. Ja chyba że to poza odcinkiem zrobię, chyba że będziecie chcieli, żebym zrobił na odcinku. Eee, no, chyba że, chyba że po prostu wezmę sobie jakiegoś widza do odcinka i mi po prostu pomoże. Co sądzicie o tym? Napiszcie mi w komentarzu, co ja robiłem, co ja robiłem źle, czy coś robiłem źle, czy, czy wam się udało to zrobić zadanie, czy wam się nie udało, bo wy pewnie, nie, no ja po prostu nie myślałem, to trzeba w tym w sumie chyba raczej myśleć. Także ja po prostu nie myślałem, po prostu mi się nie udało, no trudno. Raczej nie wiem, czy będę robił to zadanie, może sobie poza odcinkiem zrobię, zobaczymy, nie wiem. Napiszcie w komentarzach po, jakieś porady do tego zadania, co, jak to zrobić, kurde. Dobra, więc ja będę kończył odcinek, odcinek. Mieliśmy zrobić wszystkie zadania, ale się nie udało wszystkich zadań, niestety. Ech, I trochę dużo kasy wydałem też, także no. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinku. Widzimy się nie... Jutro raczej się widzimy, także do zobaczenia, papa, cześć.